Dzisiaj Legia grała inaczej niż, o, niż ostatnio. Chyba to był jej najlepszy mecz w ostatnim czasie. No, wygrała trzy jeden, no, widać po, po tym zwycięstwie, że chyba zasłużenie, no chociaż myślę, że, że bramkę, którą straciliśmy na dwa zero, trochę, trochę podcięła nam jeszcze te skrzydła po przerwie zaraz, ale no tak patrząc na, na cały mecz, no to chyba Legia minimalnie była od nas lepsza. Całe spotkanie było e, szybkie i obfitowało sporo walki, bo e, ani jedni, ani drudzy też nie chcieli tutaj kalkulować i e, walczyli o każdy metr boiska. Mówię, Legia była dzisiaj skuteczna, to co miała strzeliła i, i zwyciężyła. Dzisiejsze spotkanie na pewno przeanalizujemy i zrobimy wszystko, żeby w kolejnym spotkaniu zagrać dużo lepiej i nie ukrywam, że e, na gorąco po tej, po tej porażce gdzieś tam jesteśmy e, smutni, rozczarowani, ale trzeba podnieść, e, jutro rano wstać, iść na trening i, i pracować nad tym, żeby, żeby być lepszym i, i za tydzień wygrać.